Znajdujemy się przy ulicy Grunwaldzkiej. W moim tle znajduje się gmach znany powszechnie jako jedna z siedzib Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza. Chociaż od początku był to budynek pomyślany dla poznańskiej uczelni, to w momencie swojego powstania, czyli w roku 1929, odegrał on ważną rolę jako pawilon ekspozycyjny Powszechnej Wystawy Krajowej. To wielkie wydarzenie zorganizowane zostało po to, aby pokazać dorobek dziesięciolecia istnienia niepodległej Rzeczpospolitej. O skali PWK, jak ją w skrócie nazywano, mówią liczby statystyczne. Podczas trwania wystawy od połowy maja do końca września odwiedziło ją około 4,5 miliona zwiedzających, którzy mieli okazję zobaczyć ekspozycję około 1500 wystawców. PWK była zatem wydarzeniem spektakularnym, które można by porównać do wielkich wystaw światowych i lokalnych o XIX-wiecznym rodowodzie. Zarówno na tamtych wystawach, tak i tu równorzędną rolę odgrywała ekspozycja, która miała być atrakcyjna, ale i architektura pawilonów, w których była pokazywana. Dlatego też warto podkreślić współdziałanie różnych kręgów specjalistów przy organizacji wystawy. Zarówno kręgów politycznych, do których należał prezydent Cyryl Ratajski i jego prawa ręka, dyrektor wystawy Stanisław Wachowiak, jak i architektonicznych. Nad programem budowlanym czuwał nestor poznańskiego środowiska Roger Sławski oraz jego młodszy zastępca Jerzy Müller. Przechodząc przez kolejne części wystawy, widzowie mogli się zapoznać z wizerunkiem aktualnej Polski w różnych obszarach jej osiągnięć, a zarazem z wieloma projektami modernizacji kraju. Wystawa składała się z wielu części obejmujących w sumie ogromny obszar 65 hektarów rozpościerający się na zachód od dworca. Na tych terenach powstały zarówno pawilony i gmachy, które po wystawie miały służyć miastu, ale także pawilony tymczasowe. Zarówno jedne, jak i drugie miały istotny wpływ na dalszy rozwój Poznania. W tych budynkach wyraźne odzwierciedlenie znalazły różne konwencje estetyczne ówczesnej polskiej architektury. Spośród budynków, które pozostały po wystawie, na szczególną uwagę zasługują pawilony na terenach targowych.
Podczas PWK tam właśnie została pokazana główna ekspozycja przemysłowa i handlowa. Najważniejszym nowym gmachem był pawilon reprezentacyjny projektu Rogera Sławskiego, w którym to odbywały się uroczystości oficjalne. Budynek ten posiadał przy tym nie tylko ważną rolę praktyczną, ale także symboliczną. Jego charakterystyczna wieża, nawiązująca do estetyki Art Deco oraz klasyczna kolumnada obejmująca wielki dziedziniec stanowiły wielką przeciwwagę dla symbolu dawnych niemieckich targów, czyli wieży górnośląskiej. W kontekście polonizacji Poznania niebagatelną rolę odgrywał także budynek Pałacu Rządowego, czyli dzisiejsze Kolegium Heliodorii Święcicki. Charakterystyczna monumentalna bryła gmachu nawiązywała do polskiego renesansu poprzez zastosowanie ozdobnej ścianki zasłaniającej dach, czyli renesansowej attyki oraz naroży przypominających dwór polski. Dopełnienie dla Pałacu Rządowego stanowił także budynek sąsiedni, Pałac Sztuki, czyli dzisiejsze Collegium Anatomicum. W obszernych salach można było zobaczyć dzieła wielu polskich malarzy, w tym Olgi Boznańskiej, Juliusza Kossaka, Jana Matejki czy Stanisława Wyspiańskiego. Obok tych monumentalnych obiektów służących miastu do dzisiaj, nie mniejsze znaczenie dla przyszłości Poznania miały także pawilony tymczasowe, rozmieszczone w dzielnicy Łazarz oraz dzisiejszym Parku Kasprowicza. Były one zaprojektowane przez młodych warszawskich architektów i reprezentowały modernizm w najnowocześniejszym jego wydaniu. Wśród nich znajdował się awangardowy pawilon pracy kobiet, powstały według pomysłu Anatolii Hryniewieckiej-Piotrowskiej. Celem wystawy w tym budynku było pokazanie znaczenia pracy polskich kobiet, które zaledwie 10 lat wcześniej uzyskały prawa wyborcze. Kształt pawilonu odnosił się do modelu nowoczesnego domu. Podobne domy, wille powstawały rzeczywiście w wielu polskich osiedlach budowanych wówczas w Polsce, jak i w całej Europie. Na pozostałych terenach wystawy stanęły także awangardowe pawilony służące prezentacjom różnych gałęzi przemysłu. W nawiązaniu do swojego przeznaczenia przypominały fabryki lub odnosiły się do reklamowanych w środku produktów. Dzięki tchnieniu nowego ducha modernizmu w Poznaniu budowanie w tej nowej konwencji stało się coraz bardziej powszechne.
Pawilony PWK pokazywały całą paletę tendencji polskiej architektury, a zarazem odzwierciedlały różnorodne pomysły na to, jak powinna wyglądać Druga Rzeczpospolita. Za sprawą wystawy Polska zyskała niewątpliwy rozgłos polityczny i wizerunkowy. Nie mniejsze były także korzyści lokalne. Przed wystawą zrealizowano bowiem w mieście liczne inwestycje publiczne. Zbudowano szkoły, budynki urzędów, szpitale. Zmodernizowano także infrastrukturę miejską. Nowy Poznań, jaki wyłonił się w trakcie wystawy, jest także częścią Poznania dzisiejszego. Warto spoglądać w przeszłość, aby te powiązania odkrywać.